Cześć kochani, witajcie ponownie w mieście Atramentowych Słów. Mamy dzisiaj trzydziestego pierwszego marca, więc wypadałoby podsumować jakoś ten czytelniczy miesiąc. Marzec był dla mnie dosyć, powiedziałabym, nawet znośnym miesiącem, jeżeli chodzi o czytanie, dlatego że mam za sobą sześć książek fizycznych i trzy audiobooki. W marcu też odbywało się bingo zorganizowane przez dziewczyny z kanału Nałogowe Czytaczki. Bingo o nazwie Kobiety o kobietach, czyli w marcu praktycznie czytałam książki napisane przez kobiety, które miałam tam sobie dopasować do odpowiednich kategorii właśnie przygotowanych przez dziewczyny. Dziewczyny serdecznie pozdrawiam, bo ja generalnie w T B R-ach nie jestem zbyt dobra. Ja biorę z półki to, na co aktualnie mam ochotę, ale jakoś z tym bingo wszystko mi podpasowało i naprawdę powiem Wam, że jestem zadowolona z wyników i jestem szczęśliwa, że w ogóle wzięłam udział i przeczytałam tak genialne książki, więc to była naprawdę super akcja. Jeżeli chcecie sprawdzić dokładnie, o co chodzi, to zapraszam Was na kanał dziewczyn Nałogowe Czytaczki, ale też na ich Instagramy. Wszystko oczywiście będziecie mieć w opisie na dole. Więc tak jak już wspomniałam, za sobą mamy dziewięć pozycji, więc, znaczy za sobą, ja mam za sobą dziewięć pozycji książkowych, więc nie przedłużając, zaczynam. Miesiąc rozpoczęłam z książką, którą szukałam bardzo, bardzo długo, akurat w tym wydaniu, i mam tutaj na myśli Smażone zielone pomidory Fanny Flagg. Ja już od bardzo dawna słyszałam o tej książce, że jest genialna, że jest zabawna, jest też na jej podstawie nakręcony film. Mam też tej autorki Babską Stację i pamiętam, że czytałam ją kilka lat temu i bardzo mi się podobała, więc nastawiałam się generalnie na coś bardzo dobrego. Jest to historia rodzinna, o pracy, o rodzinie, o dojrzewaniu, o szukaniu tak naprawdę samego siebie. Hmm. Historia zaczyna się w momencie, kiedy nasza główna bohaterka Evelyn idzie do domu starości, żeby odwiedzić swoją teściową i tam poznaje pewną starszą panią, która zaczyna właśnie opowiadać jej historię swojego życia. I powiem Wam, że ta książka ma swoje dobre i złe momenty, ma swoje wzloty i upadki. Jeżeli ktoś jest dobrze zaznajomiony z literaturą amerykańską, to powinien spokojnie sobie z tą książką poradzić. Jeżeli chodzi o humor w tej książce, mnie nie powalił na kolana, na pewno nie jest to mój humor, aczkolwiek czytało mi się tę książkę super i zaliczyłam ją do kategorii właśnie rodziny, bo mamy tutaj bardzo dużo relacji między bohaterami, między rodzeństwem, między matką a córką, między matką a synem, naprawdę jest tego ogrom. Jestem właśnie strasznie ciekawa filmu, więc mam nadzieję, że w kwietniu uda mi się go obejrzeć. I jeżeli chodzi właśnie o tę retrospekcję, gdy poznajemy przy, y, historię tej pani Threadgood, nigdy nie mogę zapamiętać tego nazwiska, jest naprawdę, jak dla mnie, osoby, która lubi angielski, jest niesamowicie trudne. W retrospekcjach mamy lata trzydzieste dwudziestego wieku i pewną kawiarnię Whittle, Whistle Stop Cafe. I powiem Wam, że tam dzieje się większość akcji. Okej. Kolejną książką, którą przeczytałam, były Strupki Pauliny Jóźwik i po tę książkę sięgnęłam właśnie z polecenia chyba Dagmary z Nałogowych Czytaczek. Czy można pozostać sobą, gdy ktoś bliski straci pamięć i zapomni, kim jesteśmy? I tutaj mamy historię dziewczyny, która nie może sobie poradzić ze stratą swojej babci. Stratą w takim sensie, że ta babcia zachorowała niestety na Alzheimera i zapomniała o swojej ukochanej wnuczce. I tak naprawdę przez całą tą książkę próbujemy dotrzeć do tego, dlaczego ta dziewczyna uciekła ze swojego rodzinnego domu i dlaczego choroba babci aż tak bardzo na nią wpłynęła. I powiem Wam, że ta książka była naprawdę genialna. Genialna w swojej prostocie, w swoim języku, który wbrew temu, co przed chwilą powiedziałam, wcale nie jest taki prosty, bo Paulina Jóźwik naprawdę ma według mnie genialne pióro. Po prostu ona tak napisała tę książkę, że ja nie mogłam się od niej oderwać. Jest tu tyle emocji, tyle obrazów, pejzaży i w ogóle mm, relacji między ludźmi, że mimo, że ta książeczka jest naprawdę bardzo, bardzo cieniutka, to wbiła mnie totalnie w fotel, ja ryczałam pod samą końcówkę. I w ogóle było kilka momentów w tej książce, które mało nie wywołały we mnie płaczu, a ja naprawdę rzadko płaczę. Naprawdę coś genialnego, na pewno jeżeli y, Paulina Jóźwik napisze jeszcze jakąś książkę, to ja na pewno po nią sięgnę, bo ta była genialna. I w bingo oczywiście zaznaczyłam sobie kategorię zdrowie, no bo Alzheimer mamy tutaj w ogóle pokazane, jak ta choroba niszczy człowieka, jak człowiek się zachowuje, jak to wpływa na bliskich. No naprawdę jest to taki obraz sytuacji, tak pięknie napisany, opisany, że ja padam, padam do stóp po prostu. Myślę, że to jest zalążek na wspaniałą polską pisarkę. Kolejną książką była Umiłowana, którą zaliczyłam do kategorii historia, Toni Morrison. Mogliście posłuchać o tej książce w moim reading vlogu. Bardzo ważna książka i powiem Wam, że po tym czasie, gdy ją skończyłam, a to jest dopiero dwa tygodnie, to ja muszę sobie bardzo głęboko muszę pomyśleć, żeby przypomnieć sobie, o czym ona była, ale wystarczy, że przypomnę sobie kobieta, dziecko, duch. Tyle. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, odsyłam Was do mojego filmu, w którym zapomniałam w ogóle wspomnieć, że po tę książkę sięgnęłam dlatego, że poleciła ją Emma Watson, która swego czasu miała właśnie klub książki w internecie i tam działała, teraz niestety zniknęła z przeróżnych portali społecznościowych, niestety, nie wiem dlaczego, ale mm, pozostawiła po sobie, po sobie, Boże, jak to brzmi, właśnie jest w internecie lista książek, które ona poleca.
I z tego tytułu właśnie sięgnęłam po Umiłowaną. Kolejną książką była Leciutka podróż nieślubna, o której już też dosyć dużo powiedziałam na kanale. Lekka, przyjemna, zabawna obyczajówka, która zostanie ze mną, bo jakoś tak mam do niej sentyment i ją oczywiście zaliczyłam do kategorii miłość, no bo jak inaczej. Kolejną książką jest, ja sobie tu zerkam w notatnik mój, bo oczywiście ułożyłam sobie książki kolejnością, tak jak je przeczytałam, po czym chciałam zrobić miniaturkę do filmu i wszystkie mi się rozwaliły, więc po prostu leżą tutaj i proszą się o uwagę. Więc kolejną książką były W niebo wzięte Anny Sulińskiej i o tej książce też mówiłam Wam w reading vlogu, jest to reportaż o pracy stewardess w P R L-u, jak to się zaczęło, jak wielkim właśnie prestiżem była praca stewardessy. Stewardessy były rozpoznawane na ulicy, jak dzisiaj aktorki, więc zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy tą pracą kiedyś a dzisiaj. Jak to się zaczynało, gdy w Polsce właśnie startowały pierwsze samoloty, jak to było, gdy pierwsze polskie samoloty na przykład leciały do Kairu albo do Nowego Jorku, co przemycano w samolotach, jak tam w ogóle handel tkwił na pokładzie samolotów, to jest po prostu poezja. No ale jakoś tam trzeba było sobie radzić w tym P R L-u, no lekko nie było. I tą książkę zaliczyłam do kategorii praca. Ech, kolejną książką, a właściwie audio, audiobookiem był Złodziej dusz Anety Jadowskiej i aż jestem po prostu zdziwiona, że naprawdę mi się podobało. I pomimo mimo oczywiście kilku mankamentów tego, że ja już jestem za stara na takie książki, naprawdę mi się podobała. Akcja książki dzieje się w Toruniu i w alternatywnym Tornie. Oczywiście wleciałam z tym Toruniem, bo dwa lata temu na wakacjach byliśmy w Toruniu, więc jak czytałam te wszystkie opisy uliczek, tej krzywej wieży, która tam jest i tak dalej, i tak dalej, ja to wszystko widziałam w swoich wspomnieniach, bo ja tam kurczę byłam i to było najfajniejsze w tej książce, po prostu znaleźć się w tym Toruniu jeszcze raz, bo miasto samo w sobie naprawdę bardzo mi się podobało i pióro pani Jadowskiej mi się podoba, i humor pani Jadowskiej mi się podoba i mam nadzieję, że w kwietniu uda mi się przeczytać drugi tom, którego tytułu nie jestem w stanie zapamiętać. W ogóle jest to jedna z niewielu serii, których nie jestem w stanie zapamiętać wszystkich y, tomów po kolei, jak się nazywają, ale ja już jestem stara. Po prostu pamięć mi szwankuje. No i oczywiście jest to historia Dory, która jest policjantką i wiedźmą jednocześnie, więc to już samo w sobie jest po prostu genialne. Bardzo mi się podobało. Naprawdę bardzo mi się podobało. I tę książkę zaliczyłam do natury, bo Dora Wilk z natury jest właśnie wiedźmą, więc Okej, kolejna książka, właściwie też audiobook, to była Kirke Madeline, Madeline, nie Madame, Madeline Miller, um, mitologia, fu, mitologia grecka. Język mi się plącze, bo bardzo szybko chcę Wam powiedzieć to, co mam w głowie, żeby mi nie wyleciało. Mitologia grecka, silna kobieca postać, poszukująca swojej tożsamości i też do kategorii tożsam- tożsamość. Tu! Tożsamość zaliczyłam e, tę książkę. Naprawdę bardzo mi się podobała i właśnie fajnie, że poznałam ją w audiobooku, bo myślę, że gdybym ją czytała tak fizycznie, to zaszłoby mi o wiele, o wiele dłużej, a tak to dwie nocy w pracy. Puk, audiobooka nie ma. Przedostatnia książka i to też był audiobook, to Siostra Burzy, yy, Siedem Sióstr Lucindy Riley i jest to drugi tom. Ja pierwszy tom czytałam jakieś dwa trzy lata temu. Do tej pory pamiętam, że kupiłam go w Krakowie na dworcu głównym, tak mi się wydaje, w Krakowie. Jak byłam u mojej koleżanki na urodzinach dwudziestych piątych, pozdrawiam Cię Agnieszka, więc to było już prawie cztery lata temu. Więc jestem do tyłu z tą serią i bardzo żałuję, dlatego że Lucinda Riley też ma bardzo fajne pióro i w ogóle koncept tej całej historii jest dla mnie po prostu fantastyczny, bo e, Siostra Księżyca jest pierwszy tom? Jakoś tak, nie, nie pamiętam, nie przypomnę sobie. O, widzicie? Skłamałam Was, bo tutaj też nie pamiętam, która siostra jaka po kolei leci. Więc pierwszy tom zaczyna się w momencie, kiedy umiera pewien bogaty facet. I ten bogaty facet miał siedem przybranych, a właściwie sześć przybranych córek. I te córki tak naprawdę znajdował w różnych krańcach świata. I w pierwszej części bodajże jedziemy do Brazylii, do Rio de Janeiro i generalnie tamte rejony, a tutaj z kolei nasza druga siostra Ali będzie szukała swoich korzeni w Norwegii, więc trochę bliżej nas. I powiem Wam, że mm, krajobrazy tych fiordów e, y, i w ogóle y, tego, jak wygląda Norwegia oczami właśnie tej autorki, to po prostu człowiek chciałby tam polecieć. A ja generalnie mam fazę na Skandynawię i to śmieszne jest, bo e, po tym jak obejrzałam film e, Eurowizji na Netflixie, tak, ten beznadziejnie zabawny film, który jest po prostu groteską, jest tak przerysowany, że e, oczy wychodzą na wierzch, ale jakoś tak, e, mm, jakoś tak sobie wtedy właśnie przypomniałam, że, że chciałabym zwiedzić tą Islandię, właśnie Norwegię, Finlandię, bo w Szwecji już byłam, co prawda tylko w okolicach Malmo, więc bardzo blisko Morza Bałtyckiego i żadnych fiordów, gór nie zobaczyłam niestety.
To pamiętam klimat, jaki panował właśnie w Szwecji, kiedy ja tam byłam w dwa tysiące trzynastym roku. Wtedy też była Eurowizja w Malmo, więc wszędzie po prostu wisiały plakaty z tym motylkiem, który promował właśnie Eurowizję i wszędzie leciała piosenka Only Teardrops i w ogóle no, no świetny czas to był. Więc Skandynawia generalnie jest takim miejscem, które naprawdę chciałabym zwiedzić. Ja jako podróżnik marzę o tym, żeby tam polecieć. Więc y, historia Ali, która w którymś momencie troszeczkę się dłuży, bo mamy tutaj taką dosyć długą retrospekcję i to jest y, tak jakby książka w książce, bo ona dostaje jakiś tam tekst przetłumaczony i po prostu sobie go czyta, ale my to widzimy jako y, książkę, więc y, mamy tu motyw książki w książce. E, To mi się trochę dłużyło, bo na samym początku nie mogłam w ogóle załapać, jak te dwie historie w ogóle mogą być ze sobą powiązane, ale oczywiście wraz z tokiem akcji wszystko się rozwiązuje i powiem Wam, że mimo, że tutaj autorka też zastosowała parę takich sztampowych schematów, to mimo wszystko naprawdę świetnie się czyta tę sagę i te okładki, jakoś te twarde oprawy, które teraz wychodzą po kolei, jakoś mnie tak nie, nie urzekają, jak właśnie te kolory tutaj i w ogóle to, jak, jak to jest wydane wydawnictwo Albatros. Ja po prostu biję brawo. Więc tak, i ostatnią książką miesiąca, najgorszą książką miesiąca niestety, Kiedy na mnie patrzysz, Agata Czykierda-Grabowska. Więc z tych książek, które do tej pory zostały wydane, mm, przeczytałam praktycznie wszystkie oprócz sezonu na Lisa, którego jakoś tak do tej pory nawet nie kupiłam. Moja przygoda z tą autorką rozpoczęła się od książki Jak powietrze, która wtedy, gdy ją czytałam, jakoś niedługo po jej premierze, wydała mi się wtedy po prostu majstersztykiem. Chociaż jak o niej teraz pomyślę, to nic z niej nie pamiętam za bardzo. I tak sobie po prostu tą książkę wzięłam, bo stoi mi na półce, jeszcze ma taki niestandardowy rozmiar, zobaczcie. I po prostu do niczego mi nie pasowała. I mówię, dobra, wezmę w końcu, przeczytam. Mimo że ona ma, żeby was nie skłamać, czterysta osiemdziesiąt pięć stron. I powiem wam, że to była droga przez mękę. Naprawdę to była droga przez mękę. Mamy tutaj dwójkę głównych bohaterów. No oczywiście, bo jak inaczej. Ona, Karina i on, Aleksander, jakby to dla kogoś miało jakiekolwiek znaczenie. I poznają się w takich dość, powiedziałabym, nawet fajnych okolicznościach. I ta książka generalnie naprawdę zaczynała się fajnie. Bo ona jedzie, oczywiście w strugach deszczu, jest zapłakana, bo coś tam jej się przytrafiło.
I widzi na drodze psa. Potrąconego psa. I po prostu ten piesek jeszcze na całe szczęście żyje, więc ona po prostu, no, zatrzymuje się, żeby mu pomóc, ale jest tak roztrzęsiona i jakaś taka w ogóle nie tentegowata, że sama nie dałaby sobie rady go wziąć i wrzucić do samochodu, żeby go zawieźć do weterynarza. I na całe szczęście y, zatrzymuje się drugi samochód, w którym właśnie siedzi Aleksander i on jej pomaga tego psa zawieźć do weterynarza. W ogóle, no fajnie się zaczyna, fajnie, fajnie. I jakoś tak się dzieje, że ten Aleksander po prostu no zakochuje się w tej Karinie i to zakochuje się tak po prostu bez, bez jakiegoś, no nie wiem, nie zna dziewczyny, a nagle zaczyna za nią wszędzie łazić. To jest tłumaczone tym, że żyją w małym miasteczku i po prostu non stop się spotykają, ale on po prostu specjalnie tak robi, żeby ją spotykać, więc to jest pewnego rodzaju stalking. Jak ja bym miała takiego wielbiciela, to po prostu uciekłabym gdzie pieprz rośnie i yy, napuściłabym na, na niego jakąś policję czy coś, no bo dajcie spokój, no kurde, idę sobie ulicą, a za mną idzie gościu, jestem sobie w kawiarni, on nagle jest. No, nie bardzo, nie bardzo. No i zaczyna się akcja pod tytułem, zacytuję klasyka, łun zimny, łun zimny, łona gorąca, jak to się śpiewa na weselach, tylko odwrotnie, bo on jest gorący, a ona zimna, bo on chce, a ona go nie chce. Ona ma ze sobą ciężką przeszłość, bo dwa lata wcześniej wydarzyło się coś, co ją zamknęło. On też ma za sobą ciężką przeszłość, bo parę lat wcześniej wydarzyło się coś, co yy, tak jakby wykoleiło go trochę, tak. I tutaj yy, mogę tylko zdradzić, że gwiazd naszych wina to się po prostu chowa przy tym, więc już możecie się domyślić, o co chodzi. Yy, I generalnie on przez pół książki próbuje ją zdobyć, ona go nie chce, ona go odtrąca, ona cały czas go nie chce, w ogóle się przezywają nawzajem. On ją przezywa, że jest ruda, mimo że ona nie jest ruda, ona go wyzywa od psycholi, ale mimo wszystko jak koleś w którymś momencie faktycznie daje sobie spokój, to ona nagle myśli, hmm, ale jednak fajnie było mieć takiego wielbiciela, który za mną wszędzie łaził. Więc to jest typ dziewczyny, która po prostu jest chwiejna jak ta chorągwia na, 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 na wietrze. I żeby wam więcej nic nie zdradzać, to powiem tylko tyle, że w tej książce w osiemdziesięciu procentach non-stop pada deszcz. Dosłownie jak w Forks, w Zmierzchu. I mało tego, żeby było śmiesznie, na jednej z randek ona sobie zamawia ravioli z grzybami i to bodajże nawet była pierwsza ich randka, więc tak jak Bella. Bella też jadła ravioli z grzybami w tym momencie, kiedy Edward udowodnił jej, kto o czym myśli, oprócz jej myśli, bo jej myśli nie mógł odczytać. Tak. Jakbyście... Yy... No, nieważne.
Eee, co tu jeszcze jest ciekawego w tej książce? Mm, są jakieś wątki poboczne. Oczywiście, że są. Są nawet jacyś bohaterowie poboczni. Ale oni są tak przytłumieni przez rozmyślania głównych bohaterów, którzy nawet potrafią rozkładać na czynniki pierwsze to, że to drugie mrugnęło i dlaczego ono mrugnęło właśnie w tym momencie i po co i na co. No bo się mruga, nawet jak się nie kontroluje tego, się mruga. Ja właśnie teraz mrugam, o, na przykład. No. A oni się nad tym zastanawiają. I rozdziały się, są, w zasadzie tu nie ma rozdziałów, są tylko te takie gwiazdki na samym środku strony, które mają oddzielić jedną narrację od drugiej, więc najpierw mamy narrację jej, potem mamy narrację jego. I całe szczęście, że jest to w trzeciej osobie, bo w pierwszej osobie to już bym w ogóle tego nie wytrzymała, więc był to debiut Agaty Czykierdy-Grabowskiej. Ja rozumiem, naprawdę rozumiem, że ta książka została napisana pięć lat temu, więc dużo rzeczy się zmieniło. sześć lat temu nawet. Przecież mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, hello. Ale po prostu... No nie. Albo ja już wyrosłam z takich historii, albo mam ich przesyt, ale są naprawdę romanse młodzieżowe, które potrafią mnie zainteresować, którymi potrafię żyć, którym potrafię się oddać, jak ja czytam. A tutaj to była po prostu naprawdę droga przez mękę. Ja się męczyłam z tą książką strasznie. I jest mi z tego powodu bardzo przykro, bo tę autorkę naprawdę szanuję. I to, kochani, byłoby na tyle, więc uwaga. No całkiem nieźle mi poszło, całkiem nieźle. Jeżeli miałabym wskazać, wskazać najlepszą książkę tego miesiąca, to byłaby zdecydowanie Umiłowana, chociaż była naprawdę bardzo ciężką książką do przeczytania. Więc dajcie koniecznie mi znać, co wy przeczytaliście, co zamierzacie czytać yy, i generalnie zapraszam was na mojego Instagrama, Miasto Atramentowych Słów oczywiście. I dziękuję wszystkim nowym widzom, którzy tutaj wpadli i zdecydowali się kliknąć czerwony przycisk subskrybuj. Naprawdę to dla mnie e, ogromna motywacja, że nadal tu jesteście, nadal chcecie mnie oglądać i przychodzą nowi ludzie. Więc super, po prostu nie ma nic lepszego jak nowi widzowie po prostu. Także witam Was serdecznie i zapraszam do kolejnego filmiku, w którym opowiem Wam o moich czytelniczych planach na najbliższy czas. Więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!